Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, podeszli do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, pragniemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. On ich zapytał: co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: daj nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej Twej stronie. Jezus im odparł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie, i chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy usłyszało to dziesięciu pozostałych, poczęli się oburzać na Jakuba i Jana. A Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami, lecz kto by między wami chciał się stać wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie jako okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, pozwólcie, że na początku tego dzisiejszego rozważania posłużę się takim osobistym wspomnieniem. dwadzieścia cztery lata temu byłem wtedy dyrektorem Grudziądzkiego Centrum Caritas. Opiekowaliśmy się, pomagaliśmy różnym ludziom, ale między innymi tego dnia kończyła życie u mnie moja mama. I byłem wtedy przy niej I nagle pukają znajomi do drzwi, że ktoś chce przyjść załatwić ważną sprawę. Powiedziałem, że niech trochę poczeka, bo powiedzcie, że moja mama umiera i chce być w tej chwili z nią. Ale on był bardzo natarczywy, wiedział o tym i rzeczywiście wyszedłem. Chciał pożyczyć parę złotych. Nie była chyba to najbardziej stosowna okoliczność. Moi drodzy, dzisiaj usłyszeliśmy o Jakubie i Janie, którzy przychodzą do Jezusa Chrystusa. Ale aby dobrze zrozumieć cały kontekst tego wydarzenia, posłuchajmy tych dwóch zdań, które miały miejsce wcześniej, zanim Jakub i Jan podeszli do Jezusa. Jezus idzie do Jerozolimy, idzie na śmierć i mówi do swoich uczniów, do tych, których trzy lata mówił, którym się objawiał, którym ukazywał, co jest w życiu najważniejsze. Mówił do nich w tym momencie: oto idziemy do Jerozolimy. Tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom i uczonym w piśmie. Oni skażą Go na śmierć i wydadzą poganom i będą z Niego szydzić, oplują Go, ubiczują i zabiją, a po trzech dniach zmartwychwstanie. Wtedy zbliżyli się do Niego synowie Zebedeusza, Jakub i Jan, i rzekli: Nauczycielu, chcemy, żebyś nam uczynił to, o co Cię poprosimy. Zobaczmy jeszcze raz ten kontekst. Jezus Chrystus mówi, że idzie na śmierć, idzie na skazanie. Tam ludzie będą z Niego szydzić, oplują Go, ubiczują. Jezus Chrystus pewnie w głębi serca jako człowiek przeżywa to. A co robią Jego dwaj uczniowie? Proszą Go o coś, nawet nie wyjaśniając, o co im chodzi.
Ale zobaczmy, Jezus Chrystus ich nie gani, ale cierpliwie mówi: co chcecie, żebym wam uczynił? A oni mówią mu, że chcą władzy, że chcą zasiąść z nim jeden po prawej, a drugi po jego lewej stronie. Oni chcą w tym nowym królestwie, które będzie po zmartwychwstaniu, mieć władzę podobną do Jezusa Chrystusa. I wtedy znów Jezus cierpliwie im tłumaczy. Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Rzeczywiście nie wiedzieli, o co proszą, ale mówią, możemy. Drodzy bracia i siostry, ten kielich, ten chrzest to nic innego jak współudział w cierpieniu Jezusa Chrystusa. Oni powiedzieli, możemy, i rzeczywiście będą pili ten kielich, bo przynajmniej Jakub umrze śmiercią męczeńską. Jan, który nie umrze śmiercią męczeńską, ale będzie długie lata głosił Ewangelię. Napisze swoją Ewangelię, napisze Apokalipsę. Ale, drodzy bracia i siostry, spójrzmy na inny kontekst. Kiedy patrzymy na ten obraz, to nie widzimy tutaj pozostałych dwóch krzyży. Ale w momencie śmierci Jezusa Chrystusa po prawej i lewej stronie nie było ani Jakuba, ani Jana. Po prawej i lewej stronie wisieli z Jezusem Chrystusem dwaj złoczyńcy. Jeden z nich naśmiewał się z Jezusa Chrystusa, a drugi powiedział: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. I wtedy Jezus Chrystus nie komu innemu, jak temu łotrowi powiedział: jeszcze dziś ze mną będziesz w raju. Drodzy bracia i siostry, ale ci pozostali dziesięciu apostołów nie byli wcale lepsi, bo gdy usłyszeli, że Jakub i Jan Chcą władzy. To zaczęli oburzać się na Jakuba i Jana. Być może oni też chcieli, ale być może nie mieli odwagi poprosić o to Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus nie odnosi się do tego, kto będzie z nich miał władzę w Królestwie Niebieskim, ale mówi im o to, o tym, jak mają postępować na ziemi. Nie krytykuje Jezus Chrystus dążenia do władzy, bo w każdej społeczności ktoś musi zarządzać. Ktoś musi zarządzać w rodzinie, są to zazwyczaj ojciec i matka. Ktoś musi zarządzać w takiej społeczności jak wieś, gmina, województwo, państwo. Ktoś musi zarządzać, ale Jezus Chrystus mówi o tym, jak należy zarządzać. Należy zarządzać w ten sposób, aby służyć, aby przede wszystkim mieć na uwadze tych, dla których jest się wybranym, aby rządząc myśleć o dobru tych, dla których jest się posłanym. Moi drodzy, wczoraj rozpoczęła się uroczystość związana z beatyfikacją, z męczeństwem błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Wczoraj były uroczystości w Górsku, dziś będą uroczystości w Łubiance, msza święta, koncert, wszystko po to, aby uczcić tego kapłana, który wiernie służył Bogu i wiernie służył ludziom. On służył temu środowisku medycznemu, do którego był posłany. Służył robotnikom, służył solidarności, służył prawdzie i dobru. Troszczył się o tych wszystkich, którzy byli internowani w czasie stanu wojennego. Starał się im organizować pomoc, ale przede wszystkim głosił prawdę. Prawdę o wolności człowieka. Prawdę o tym, że zło należy zwyciężać dobrem. I za tę jego prawdę, za tę prawdę, która była prawdą Jezusa Chrystusa, poniósł śmierć męczeńską. Drodzy bracia i siostry, niech ta służba będzie dla nas wszystkich drogowskazem, abyśmy i my w naszym życiu mogli, mając jakąkolwiek odrobinę władzy, zawsze służyli innym, bo tak jak mówił ksiądz Jerzy Popiełuszko, wszelkie zło należy zwyciężać dobrem. Amen.